Witam na kanale Krok do Sukcesu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć 200 wyróżnień na Allegro za darmo. Sprawa wygląda w ten sposób, że Allegro mocno zaczęło angażować się w sprzedaż dla przedsiębiorców. I z tej okazji można dostać darmowe wyróżnienia. Można dostać ich aż 200, więc jeśli wziąć pod uwagę, że jedno wyróżnienie kosztuje 19,90, to dostajemy prezent w wysokości 3980 zł, czyli całkiem nieźle. I wiadomo, Allegro i tak najlepiej na tym wychodzi, gdyż dochodzi wtedy jeszcze prowizja, no ale szkoda po prostu tego nie odebrać, tym bardziej, że czas jest tylko do 9 czerwca, czyli już niedużo czasu zostało. Teraz pokażę Wam, jak zdobyć te wyróżnienia. Wchodzimy sobie w centrum zniżek, czyli tutaj. Mamy sobie tutaj oczywiście panelu. Teraz musimy znaleźć sobie naszą promocję. Mamy ją oczywiście tutaj, aktywujemy sobie ją i ja sobie wejdę w regulamin. I aby dostać to 200 wyróżnień, musimy spełnić trzy warunki. Pierwszy warunek to 500 aukcji na Allegro. Jeśli nie mieliście tylu aukcji na Allegro, prawdopodobnie nie będziecie mieli opcji z wyborem tej promocji, ale być może jeśli dodacie to 500 aukcji i napiszecie do Allegro, to pozwolą Wam wziąć udział jeszcze w tej promocji. Możecie nawet randomowe aukcje pododawać z jakimiś wysokimi kwotami i sprawdzić, może się uda. Drugi warunek jest taki, że 95% ofert musi mieć stawkę VAT. Wydaje mi się, że nawet jeśli jesteście zwolnieni z VAT-u, to jeśli ustawicie stawkę zwolniony, to i tak dostaniecie te wyróżnienia, gdyż tu chyba chodzi o samo ustawienie jakiejś tam wartości, ale ja ustawiłem normalnie po prostu 23%. I teraz, aby sprawdzić, czy spełniamy warunki, wystarczy, że wejdziemy sobie w mój asortyment i tutaj znajdujemy stawka VAT. Ustawiamy sobie brak uzupełnionej stawki VAT. No ja mam chyba wszędzie uzupełnioną, a może nie, ale dobrze. Zaznaczamy po prostu zaznacz wszystko, odznacz wszystko, zaznacz wszystko. I wybieramy sobie edytuj. I tutaj jest opcja faktury i stawka VAT. I ja sobie tu oczywiście wybrałem 23%. Nie wiem, jeśli jesteście zwolnieni, możecie przetestować zwolnienie. No i dobra, no i teraz zostaje nam jeszcze trzeci warunek. Tutaj mamy wybór. Do wyboru mamy albo ustawiamy rabat koszykowy maksymalnie 300 zł i co najmniej 5% rabatu, albo dla 25% aukcji musicie ustawić rabat hurtowy maksymalnie 5 sztuk i co najmniej 5%. Ja pokażę Wam ten pierwszy sposób, gdyż wydaje się łatwiejszy. Możecie sobie tutaj ustawić te rabaty hurtowe, ale ja polecam zrobić sobie wejść w rabaty na duże zamówienia, nie rabaty hurtowe.
No i tutaj dodajemy sobie taki rabacik i zapisujemy. Aby być pewnym, że spełniliśmy wszystkie warunki, dzień po ich ustawieniu możemy napisać do supportu Allegro i oni nam potwierdzą. Teraz wystarczy, że utrzymacie te rabaty do 23 czerwca, łącznie z tym dniem, i na waszym koncie pojawi się 200 wyróżnień. Mam nadzieję, że pomogłem i skorzystacie z tego. Myślę, że to na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.